Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekona. Niechaj się niczego nie boi, gdy święty Józef przy
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym powiedzieć o liście apostolskim Patris Corde,
iście precz marności światowe.
ale też chciałbym powiedzieć o takim moim osobistym stosunku do tego listu. I chciałbym powiedzieć świadectwo na ten temat. Rok temu, kiedy jeszcze nikt nie wiedział, bo było to wszystko, ten rok świętego Józefa i list apostolski o świętym Józefie był gdzieś głęboko schowany w sercu papieża Franciszka. Na rekolekcje, które zorganizowaliśmy na początku czerwca, rekolekcje, które były w czasie pandemii, rekolekcje, które miały formułę bardzo prostą, chodzenie po górach, msza święta, konferencja w te dni, kiedy nie wychodziliśmy w góry. Jedna z uczestniczek zaczęła nam opowiadać o świętym Józefie i mówiła to z taką pasją i mówiła to tak pięknie, że my chcieliśmy jej ciągle słuchać. Ona wyciągnęła ikonę świętego Józefa, bardzo charakterystyczna ikona. To był taki święty Józef, taki młody Żyd, ubrany właśnie w te wszystkie żydowskie ubiory. Z jednej strony w ręku mający taką laskę, która mówi o władzy mężczyzny, ale także lilię, ale oczywiście ta laska gdzieś zatopiona w gardle szatana. I po drugiej stronie, w drugiej ręce ten święty Józef miał taką potężną siekierę, ponieważ był cieślą, pracował właśnie też także przy pomocy siekiery. Bardzo duże wrażenie na nas zrobiła ta ikona, ponieważ ona mówiła o takiej wewnętrznej delikatności świętego Józefa, a z drugiej strony, że to był prawdziwy mężczyzna. To był ktoś, z kim trzeba się liczyć, bo jest głową rodziny i to świętej. I kiedy ta osoba opowiadała o tym, my nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, co właściwie, do czego jest ta nasza wiedza. No, wszyscy szanujemy świętego Józefa, modlimy się przez jego wstawiennictwo, ale nie wiedzieliśmy, jak to wszystko umocować i dlaczego ona nam o tym opowiadała. To świadectwo zapadło tak głęboko w nasze serca, że kiedy 8 grudnia ubiegłego roku papież ogłosił list apostolski Patris Corde, to natychmiast pierwsza myśl była taka: trzeba zrobić takie 33-dniowe rekolekcje, które ufundował, wymyślił ojciec Donald Calloway ze Stanów Zjednoczonych, Marianin.
Który te rekolekcje bardzo promował i promuje w internecie. I powstała myśl, żeby to zrobić. Natomiast kiedy czytałem list papieża o świętym Józefie, po prostu zobaczyłem absolutnie nową, piękną interpretację tej postaci. Zobaczyłem Józefa w sytuacjach bardzo zwyczajnych, ale także w sytuacjach, kiedy on jako wybrany mężczyzna, mąż Maryi, tworzył historię zbawienia. To było coś niezwykłego. Ale również jakby dziękowałem Panu Bogu za formę, w której papież Franciszek chciał się wypowiedzieć. Otóż wypowiedział się w liście apostolskim. Wiemy, że każdy list, który piszemy, no nie te SMS-y takie, że zjadłem to, a byłem tam i tak dalej. Nie mówimy o krótkich informacjach. Mówimy o listach, które piszemy, nawet mailowo. Każdy list ma coś w sobie z takiej serdeczności. Osoba, która pisze taki list, chce przekazać treści, które mają gdzieś spaść w głąb naszego serca i te treści mają coś znaczyć w naszym życiu. I myślę, że papież Franciszek, który jak sam mówił, od 40 lat jest zaprzyjaźniony ze świętym Józefem, właśnie wybrał tę formę serdecznego listu skierowanego do całego Kościoła, bo przecież napisał ten list w rocznicę ustanowienia świętego Józefa przez papieża Piusa IX opiekunem Kościoła Świętego w 1870 roku. Dlatego forma listu jest bardzo serdeczna, ale z drugiej strony to jest list apostolski. To nie jest, z drugiej strony, to nie jest zwyczajny list. To jest list napisany przez apostoła. Każdorazowo każdy papież nie jest następcą kolejnego papieża. Jest następcą Piotra. Tu jakby cała historia gdzieś spłaszcza się i sięgamy do czasów Jezusowych, do czasów apostolskich. To jest list apostolski. I dlatego poprzez ten list mamy wgląd, jak funkcjonował Józef, jak troszczył się o małego Jezusa, jak kochał Matkę Najświętszą. I dlatego zapraszam do zgłębienia tych treści, które będą w kolejnych programach, w kolejnych filmach księdza Andrzeja prezentowane, ponieważ jest to podróż pasjonująca, jest to podróż piękna. Myślę, że każdy powinien gdzieś na końcu tych rozważań, tych medytacji, tego zastanawiania się powiedzieć tak: Święty Józefie, bądź patronem mojej codzienności, bądź patronem moich wyborów. Opiekuj się mną tak, jak opiekowałeś się małym Jezusem i jak teraz opiekujesz się Kościołem. Życzę dobrej lektury i życzę błogosławieństwa Bożego na tej drodze spotykania się ze świętym Józefem.
Niechaj się niczego nie boi.